Elementy systemu podłogowego Fermacell Therm dwadzieścia pięć to jest system suchej zabudowy, który pozwala nam na wykonanie ogrzewania podłogowego w suchym jastrychu. I są to wyjątkowe płyty gipsowo-włóknowe, które mają w sobie drążenia i pozwalają nam na ułożenie elementów ogrzewania podłogowego w warstwie suchej jastrychowej. Są to płyty, które, tak jak wszystkie nasze płyty Fermacell, są ekologicznie obojętne, czy neutralne bym powiedział. Mają bardzo wysoką izolacyjność akustyczną oraz są niepalne, co pozwala nam na spełnienie wszelkiego rodzaju norm, czy to akustycznych, czy jeśli chodzi o ochronę przeciwpożarową, zarówno w budynkach wielorodzinnych, czy użyteczności publicznej. Dodatkowo jego, ich systemu Therm dwadzieścia pięć ogromną zaletą jest prędkość montażu, czy szybkość montażu, ponieważ płyty te mają nieduże wymiary, a tak naprawdę dwadzieścia cztery godziny po wykonaniu naszych elementów można już obciążać podłogę czy wykonywać kolejne prace. Chciałbym też podziękować kolegom i, i koleżankom z działu R and D, którzy opracowywali ten, ten system, i wszystkim pracownikom James Hardie Polska.